Życie na prowincji jest ciężkie, natomiast daje mieszkańcom sporo możliwości do rozwoju. Członkowie twojego rodu czekają, aż wybierzesz dla nich profesje, które zapewnią im sławę i prestiż. Jedni zdobędą wysokie stanowiska w ratuszu, inni wyruszą w daleką podróż, a pozostali zajmą się rolnictwem. Kolejne pokolenia będą przychodzić i odchodzić, a najbardziej zasłużeni zapiszą się na kartach miejskiej kroniki. Kronika Big Box od wydawnictwa Rebel to nowa edycja wielokrotnie nagradzanej i pięknie wykonanej gry strategicznej. Rozgrywka potrwa godzinę lub dwie, w zależności od liczby graczy. Może tutaj zasiąść jeden gracz lub nawet pięciu. Podczas rozgrywek wcielamy się w przywódców rodów, rywalizujących o rozgłos i pozycję. Aby to osiągnąć, będziemy musieli obrać odpowiednią ścieżkę i umiejętnie wykorzystywać możliwości członków naszych rodów. Ta edycja zawiera wszystkie dostępne rozszerzenia, w tym najnowsze zaślubiny i dodatkowe żetony promocyjne. Nie martw się, wszystkie elementy są bardzo dobrze oznaczone i wszystko ma swoje miejsce w insercie. Aby się nie pogubić w liczbie komponentów, znajdziesz tutaj różne oznaczenia. Słońce to gra podstawowa, kufel to rozszerzenie karczma, kotwica to rozszerzenie port, obrączki to rozszerzenie zaślubiny, a gwiazda to żetony promocyjne. A o co tu w ogóle chodzi? Pokażemy to na przykładzie gry podstawowej. Główne obszary w grze to nasze indywidualne gospodarstwo, na którym znajdziemy znacznik czasu życia i miejsca na worki z ziarnem, monety, żetony dóbr, znaczniki wpływu oraz naszych członków rodu, a także plansza główna, z której będziemy dobierać znaczniki wpływu lub zarazy i wykonywać akcje z odpowiednich pól. Kluczową rolę ma tutaj tytułowa kronika, w której zasłużeni mieszkańcy będą mogli się zapisać. Temat gry jest przyziemny. Przemijanie. Rozgrywkę zaczynamy z czterema członkami rodu z numerem 1. To najstarsi w rodzinie. Natomiast ci najstarsi niestety umierają najszybciej. Do wykonywania akcji będziemy używać czasu. Gdy tylko znacznik minie pióro na kole czasu, jeden z najstarszych z rodu umrze. To my musimy wybrać, kto z najmniejszym numerem umrze. Jeśli będzie jeszcze miejsce w kronice, będziemy mogli umieścić tam denata. Miejsce zależy od tego, czym w chwili śmierci się zajmował. Jeśli nie będzie miejsca, umieszczamy go na jednym z grobów koło kościoła. Zapełnienie kroniki lub cmentarza kończy grę. Same zasady są wręcz banalne. W zależności od liczby graczy na stole leży karta przygotowania. Karta pokazuje, ile różnych znaczników wpływu należy umieścić w woreczku. Dodatkowo do niego wkłada się wszystkie dostępne znaczniki zarazy. Losujemy z worka odpowiednią liczbę znaczników i układamy je na określonych polach zgodnie ze schematem. Następnie począwszy od pierwszego gracza rozgrywamy swoje tury. Obowiązkowo dobieramy znacznik z dowolnego pola i możemy wykonać akcję tego pola. Proste, prawda? Gdy wszystkie znaczniki zbierzemy z planszy, obecna runda dobiega końca i rozpoczyna się msza. Tutaj jedna ważna zasada. Dobranie znacznika zarazy powoduje, że tracisz dwie jednostki czasu. A jakie mamy możliwości w grze?
To pole to żniwa. Bierzemy tutaj worki z ziarnem. Możemy przeprowadzić tę akcję, jeśli w gospodarstwie mamy przynajmniej jednego członka rodu. Możemy tutaj zgarnąć dwa worki, chyba że mamy konia i pług, wtedy trzy worki. A jeśli mamy wołu i pług, pobieramy cztery worki. Maksymalnie możemy mieć 5 worków, zgodnie z wgłębieniami. Ta akcja to powiększenie rodziny. Po prostu dobieramy członka rodu z puli ogólnej z najmniejszym dostępnym numerem. Dzięki tej akcji będziemy mogli też zwrócić jednego z członków swojego rodu z planszy głównej do swojego gospodarstwa. Rzemiosło. Tutaj produkujemy dobra. Wóz, konia lub wołu, zwój, pług lub monety. Możemy tutaj płacić czasem. Najpierw szkolimy członka rodu za czas znajdujący się na drzewie w konkretnym budynku, a następnie płacimy kolejny czas, aby dobrać konkretne dobro. Zamiast czasu możemy odrzucić konkretne znaczniki wpływu albo worki z ziarnem, w zależności od dobra. Targowisko to jedyna akcja, którą trzeba wykonać i uczestniczą w niej wszyscy gracze. Gracz, który wybrał tę akcję, może obsłużyć jednego klienta, który jest dostępny, czyli znajduje się na polu z niebieską ramką. Każdy klient chce konkretne dobra lub worki z ziarnem. Ich oddanie przynosi odpowiednie punkty zwycięstwa. Kolejni gracze też mogą coś sprzedać, ale już za czas i zielony znacznik wpływu. Sprzedaż kończy się, gdy wszyscy klienci będą obsłużeni lub wszyscy gracze spasują. W ratuszu zdobywamy przywileje. Wykonanie akcji zawsze kosztuje zwój lub dwie zielone kostki i odpowiednią liczbę czasu. Możemy postawić członka rodu na pierwszym polu i zostać nowym pierwszym graczem lub przesunąć członka rodu na kolejne pole i zyskać bonus, na który weszliśmy, lub jeden z wcześniejszych. Bez płacenia kosztu możemy po prostu zyskać bonus z pola, na którym znajduje się nasz członek rodu. Na koniec gry odpowiednie pole przyniesie nam punkty zwycięstwa. Tutaj podróżujemy, odwiedzamy kolejne miasta i zyskujemy bonusy. Im więcej miast odwiedzamy, tym więcej punktów na koniec dostaniemy. Do wykonania tej akcji służy zawsze wóz i dwie jednostki czasu. Dodatkowo w zależności od wybranej trasy musimy zwrócić do zasobów odpowiednie znaczniki wpływu. Kościół pozwala graczowi na dodanie jednego członka rodu do czarnego woreczka. Gracz musi zapłacić brązowy znacznik wpływu albo poświęcić 3 jednostki czasu. Z czarnego woreczka będziemy losować podczas mszy. Jest jeszcze studnia, czyli akcja zastępcza. Zamiast zabierać znaczniki, możemy odrzucić dokładnie 3 znaczniki w takim samym kolorze, aby wykonać dowolną akcję z pola. Nawet taką, przy której nie ma już znaczników. Na koniec rundy następuje msza. To jedyny moment, aby nasi członkowie rodu znaleźli się w kościelnej hierarchii. Dzięki temu możemy dostać punkty teraz oraz na koniec gry. To też kluczowe miejsce, w którym powinni umrzeć ludzie, aby znaleźć się w kronice. Na koniec gry dostaniemy dodatkowe punkty za liczbę odwiedzonych miast, liczbę członków rodu w kronice, etapów torów ratusza i kościoła, żetony obsłużonych klientów oraz pozostałe monety. Gra to również wariant solo i wspomniane wcześniej rozszerzenia. Karczma, która wprowadza nowe rzemiosło, browarnictwo. Mamy tutaj browar, w którym będziemy produkować piwo oraz karczmę, czyli nowe pole akcji, w której będziemy mogli spotkać wielu wpływowych ludzi. Zdobyte karty mieszkańców będą nam dawały unikalną zdolność, z której można skorzystać raz podczas gry.
Port, który wprowadza statki i podróże po wzburzonych morzach. W to rozszerzenie musimy grać na drugiej stronie planszy głównej, ponieważ potrzebujemy obszar podróży morskiej. Zmieni się zatem akcja podróży. Teraz będziemy pływać naszymi statkami, aby pozyskiwać zagraniczne towary, kakao i herbatę. Będziemy również szukać skarbów. Będziemy także zatrudniać kapitanów i sprzedawać lokalne dobra w lekko zmienionej akcji targowiska. Ostatnie rozszerzenie to zaślubiny. Wprowadza nowe pole akcji, czyli szmugler, gdzie będziemy mogli sprzedawać nowe żetony narzędzi lub chleba, obsłużyć jednego klienta z kolejki, czyli z pul z brązową ramką, lub pobrać dwa różne znaczniki wpływów z puli za czas. Z nowości jest też pole akcji zaślubiny. Członkowie rodu, którzy znajdują się na torze ceremonii, mogą zostać poślubieni na końcu każdej rundy po mszy. Rozszerzenia możemy dowolnie ze sobą łączyć. Jeśli jeszcze Wam mało, możecie do rozgrywki wprowadzić cele życiowe, które dostarczą dodatkowe punkty. Możecie je dołączyć do rozgrywki podstawowej lub dowolnego rozszerzenia. Pamiętajcie też o żetonach promocyjnych, czyli tych z gwiazdką.